Witam Was, kochani, serdecznie. Tutaj mówi Sylwia Giza. No i oczywiście już myślałam, że skończyłam temat, a sobie przypomniałam, że Wam <laughs> najważniejsze rzeczy nie powiedziałam. Także dalej mówimy, rozprawka jest na temat, jak sobie radzić z niepokojem. Jeszcze jeden mam temat, który Wam nie powiedziałam, ale o którym już wcześniej mówiłam w innych filmikach. Czyli jak sobie radzić z niepokojem i anxiety po angielsku, mówi Sylwia Giza. Czyli tak, następną jeszcze rzecz, o której Wam nie powiedziałam, a która jest w sumie najważniejsza, słuchajcie kochani, są zęby. Czyli to trzęsienie w środku, to tarczyca, to wszystko dalej, dalej ten sznurek się ciągnie, o którym Wam mówiłam wcześniej, że to wszystko dalej jest połączone, idziemy dalej i to wszystko prowadzi do zębów, że zęby nie są zrobione. Czyli nawet mała jakaś taka zadra na zębach, nawet małe takie ukruszenie zęba, ok, to już zmienia Wam całą energię w ciele. Czyli powiem Wam, że nikt na świecie, oprócz tam może jednego lekarza, który tam jest pod moimi innymi filmikami, gdzie mówię na temat paranoi, fibromyalgia, czyli fibromyalgia, mówię po prostu w tych filmikach, to pod spodem tam mam tego doktora uwzględnionego i mam jego filmik na ten temat, na temat zębów. I teraz, jeżeli chodzi o ten niepokój, to wszystko też jest połączone, tak jak mówiłam wcześniej, z układem nerwowym. Mówiłam chyba na początku, że to jest wszystko w układzie nerwowym. Nie wiem, czy mówiłam, chyba mówiłam, już nie pamiętam, ale w każdym bądź razie chodzi o to, że jakiekolwiek wszystkie choroby, które mamy u nas w ciele, tarczyca jest odpowiedzialna za wszystkie narządy, żeby dobrze funkcjonowały, tak? I teraz, jeżeli tarczyca dobrze nie funkcjonuje, a tarczyca nie funkcjonuje dobrze nie dlatego, że tam coś się dzieje, że my na przykład jesteśmy chorzy czy coś, tylko tarczyca dobrze nie funkcjonuje na przykład z tego względu, że mamy zęby niewybalansowane, ok? I teraz mało kto, i w ogóle nie widziałam żadnego lekarza i nie widziałam żadnego dentysty i żadnego w ogóle lekarza, żeby o tymkolwiek mówił, kiedykolwiek, że zęby są najważniejszą rzeczą, żeby były zdrowe zęby i to już nie chodzi nawet, że tam są metale w tych zębach, tylko że one mają być schowane w plombę, czyli mają być całe pokryte plombą, żeby nie było żadnego zadraśnięcia na zębie, żeby to szkliwo było nie zdarte, Żeby nie było ułamane, żeby nie był ząb. I najważniejsze jest to, że ząb ma być zaklejony plombą cały. Wtedy te wszystkie elektromagnetyczne rzeczy nie elektryzują tego zęba, nie działają właśnie elektromagnetycznie na tego zęba, nie powodują blokad, bo te właśnie elektromagnetyczne rzeczy, urządzenia kreują blokady wokół właśnie głowy, czy blokady wokół tarczycy, ale tylko też przez to, że zęby nie są wybalansowane, na przykład, że są niezaklejone całe plombą, że jeden ząb jest wyżej, drugi niżej, że nie ma balansu, jak na przykład gryziemy zębami coś i te na przykład dużo ludzi, którzy na przykład smoczek ssało kiedyś, to te przednie zęby są do przodu, w moim przypadku tak było. I te zęby na przykład jak później gryziemy, to nie ma tego balansu, nie ma tego równego, równomiernego uderzenia od górne zęby i od dolne zęby po prostu razem równomiernie i w tym momencie tak samo wykreowują się tak jakby blokady na aurze, ok? I to w ogóle ma, nie wiem, czy ktoś w ogóle o tym mówi, chyba nikt o tym nie mówi. Tylko przez to, że ja mam kundalini aktywne, ja to wszystko widzę pod wpływem na przykład cokolwiek jak robię, to po prostu widzę, jak to wszystko się odbywa w ciele. I nikt o tym nie mówi, a to jest najważniejsze w ogóle, jakie cokolwiek, jeżeli chodzi o ciało, no nie? Także jeżeli na przykład gryziemy kanapkę, czy ugryziemy na przykład jakiegoś stejka, czy ugryziemy coś twardego, jakiegoś orzecha i ten na przykład nam zejdzie ta plomba, czy odłamie się plomba, to już w tym momencie już nie ma balansu w ciele, ok? I zaczynają wtedy na aurze się robić blokady, ok? Czasami jest tak, że jest takie uderzenie jakby elektromagnetycznym prądem, jakby nas uderzyło z zewnątrz, a to jest tak na przykład nasz układ autoimmunologiczny nas sam atakuje przez to właśnie, że nie ma tego balansu w gryzieniu. To nawet nie chodzi o tą tarczycę, że tam powoduje coś tam w środku i tak dalej. Chodzi o zęby, że nie ma tego balansu, jak się gryzie kanapkę, czy gryzie się czy coś, ok? I tam nie ma tego zbalansowanego gryzienia, czyli inaczej na nerwy się po prostu naciska i przez to, że jest ten niewybalansowane i tak na nerwy się byle jak naciska, bo jeden ząb jest wyżej, drugi niżej, ok? To w tym momencie ten ciało jest tak jakby szoku takiego dostaje, jakby walnięcie było prądem elektromagnetycznym i blokuje na przykład i może nas nawet sparaliżować jedną stronę, ok?
Także i wtedy powstają właśnie różnego rodzaju tarczycy, problem z tarczycą, różnego rodzaju kobiece sprawy typu jakieś tam mięśniaki, różnego rodzaju kobiety mają problemy z kobiecymi sprawami, bo to jest wszystko połączone znowuż, słuchajcie kochani, z kidney, czyli z nerkami, ok? I z całym układem hormonalnym, ok? Także jeżeli to wszystko działa, czyli układ hormonalny, autoimmunologiczny, nerki w tym włączone, tarczyca od razu, wszystkie hormony i tak dalej, to wszystko całe się robi niebalans, ale przez całym głównym powodem są zęby, słuchajcie, no nie? Także jeżeli to nie są, te zęby nie są wybalansowane i to najlepiej po prostu jakby poszli ludzie do lekarza i żeby naprawdę dokładnie wybalansować prawą stronę, lewą stronę, czyli te zęby na przykład górne i dolne, tylne mają być wysokie, nie niskie, że tam z tyłu się prawie ścierają, tylko mają być wysokie z tyłu. Te zęby, które są te kły, tak jak mówiło się, że wampiry, to te zęby są największym przekaźnikiem energii z mózgu do całego ciała i przez to całe ciało dobrze funkcjonuje. Jak te zęby są ok, to wtedy wysyłana jest energia, ten sygnał z mózgu do ciała, żeby ciało po prostu było, cokolwiek mózg chce, to tam to ciało wtedy to robi, no nie? Także to jest jedna rzecz. Następna rzecz jest taka, że no wszystko jest od tego uzależnione, od tych zębów i teraz bardzo by było dobre, gdyby po prostu ludzie i w ogóle government, rząd przeznaczył dla ludzi. Jeżeli rząd by chciał, żeby ludzie byli zdrowi i żeby w ogóle wskaźnik zdrowia się podniósł w Polsce, wszędzie, na całym świecie, to najważniejsze jest, żeby dać dostęp ludziom do dentystów i dentyści po prostu w tym momencie pomagają ludziom i ludzie zaczynają się zdrowieć. Nic nie potrzebują żadnych innych rzeczy, żadnych lekarstw, nic nie potrzebują, tylko jak będą mieli zdrowe te zęby, wybalansowane i po prostu przykryte te plomby, plombą, te wszystkie szkliwa zdarte i tak dalej, ok? Powiem Wam, że tak, robili badania na psach i robili badania na małpach. Ci ludzie na przykład dużo właśnie to jest, tak jak Wam mówię, połączone z hormonami, czyli niedoczynność tarczycy, małe fatigue, ludzie są zmęczeni, ludzie nie mają energii przez to właśnie, że mają te zęby takie z tyłu ukrócone, ok? I robili badania na przykład z psami na małpach, że wzięli je uśpili i obcięli im te zęby troszkę i później zrobili najpierw wycisk, także wiedzieli później, ile dodać tych zębów z powrotem. Także obcięli im te zęby i na drugi dzień psy na przykład i te małpy, nie, psy na przykład nie mogły chodzić normalnie.
A znowuż małpy nie mogły skakać po drzewach, także automatycznie ten cały system ruchowy się zachwiał i te małpy już nie mogły skakać po tych drzewach. Później na drugi dzień znowuż przymocowali im te zęby z powrotem, przysztukowali te zęby i małpy nagle zaczęły skakać po drzewach, no nie? Także zobaczcie, jak to jest ważne i w ogóle nikt na to nie zwraca uwagi. Także bardzo ważne są te zęby, czyli jeżeli te zęby są zrobione, tarczyca odpowiednio działa i wtedy automatycznie nie mamy tego trzęsienia, nie mamy tych szaków, nie mamy tego paraliżu, czasami lewa strona, prawa strona, paraliżu rąk, jedna strona wyżej ciała, druga niżej, asymetria twarzy, to wszystko już by było wyrównane, prawda? I automatycznie ten niepokój tak samo się, nie mamy niepokoju w środku, bo tarczyca jest ok, no nie? Także to jest jeszcze najważniejsza rzecz z tych wszystkich rzeczy, które Wam wymieniłam, że bardzo ważne są te zęby i naprawdę możecie zrobić sobie research na ten temat dla lekarzy, dla rządu, dla government, że po prostu jeżeli chcecie, żeby ludzie byli zdrowi, najważniejsze, żeby te zęby wyrównać. To się nazywa dental proprioception po angielsku. I od wszystkiego powiem Wam, że wszystkie choroby, ataki serca, różne, różne choroby od tego, diabetes, czyli cukrzyca, to wszystko od tego zależy, od zębów, no nie? Także pozdrawiam Was, kochani, serdecznie. Jak będziecie chcieli, możecie pisać do mnie na temat ten więcej informacji, jakbyście chcieli. Pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszonka w następnym filmiku. Pa, pa!